Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji Mediaboxa marki Tesla. Jest to model X T sześćset pięćdziesiąt. Bardzo często podczas recenzji tunerów D V B T dwa pytacie mnie o nieco mocniejsze urządzenia pozwalające na korzystanie też z serwisów V O D, takich jak Netflix, H B O Go, Cyfrowy Polsat, czy też tutaj Kanał Plus. No i właśnie takie urządzenie dzisiaj do mnie trafiło. Ten MediaBox wyposażony jest oczywiście w Androida. Mamy tutaj obsługę już rozdzielczości cztery K, więc będziemy mogli sobie też odbierać wszystkie kanały naziemne właśnie w tej rozdzielczości, jeżeli będą takie nadawane w przyszłym roku. Oczywiście mamy tutaj pełną obsługę standardu D V B T dwa z kodekiem H dwieście sześćdziesiąt pięć H E V C. Tak więc wydaje mi się, że ten box powinien spełnić wszystkie Wasze oczekiwania. Jeżeli chodzi o jakąś bardziej szczegółową specyfikację techniczną tego boxa, to teraz sobie tutaj możecie zobaczyć na tej tabelce te najważniejsze parametry techniczne. Oczywiście ja Wam tutaj nie będę ich tutaj przytaczał wszystkich. Będziecie mogli sobie oczywiście zatrzymać film, zapoznać się z tą tabelą. Natomiast to, co chyba najważniejsze, to jest wydajny czterodzeniowy procesor Amlogic S dziewięćset pięć X dwa, cztery giga pamięci RAM na pokładzie, szesnaście giga pamięci na nasze dane. Na pokładzie mamy też dwuzakresowe Wi-Fi pracujące zarówno w paśmie dwa cztery, jak też pięć gigaherca oraz szybką sieć przewodową. Mamy tutaj złącze R J czterdzieści pięć i jest to złącze gigabitowe, czyli bardzo szybkie. Jeżeli chodzi o odbiór kanałów telewizyjnych, materiałów wideo w wysokich rozdzielczościach, to tutaj jak widzicie cztery K w sześćdziesięciu F P S-ach, więc myślę, że powinien ten tuner naprawdę świetnie się spisywać. Na początek oczywiście zrobimy sobie szybki unboxing, zobaczymy sobie zawartość tego zestawu, a następnie sobie już go podłączymy do telewizora, no i oczywiście sprawdzimy sobie jego działanie. Tak więc zaczynajmy. Pierwsze pudełko, co tutaj otrzymujemy, to oczywiście instrukcje obsługi, karty gwarancyjne. No i teraz przejdźmy sobie do samego urządzenia, zapakowane tutaj jeszcze w jakąś folię i zobaczmy. Urządzenie pod względem designu może jakoś szczególnie się nie wyróżnia. Dość duża konstrukcja, wykonana tutaj z tworzywa sztucznego. Natomiast zobaczcie, na froncie wyświetlacz. Jak sobie podłączymy ten tuner, to sobie zobaczymy, jak on tutaj działa. Nie ma żadnych przycisków sterujących. Według mnie to jest mały minus. Natomiast zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Prawa krawędź jest wolna, natomiast na lewej krawędzi, zobaczcie, mamy tutaj dwa wejścia U S B, z czego jedno, jak widzicie, szybkie wejście U S B trzy zero. Dodatkowo czytnik karty microSD. To myślę też się przyda, jeżeli byście chcieli rozszerzyć pamięć o właśnie takie karty, czy też na przykład przeglądać sobie zdjęcia, filmy właśnie zgrane z telefonu, czy też jakiegoś aparatu na kartę właśnie microSD. No i teraz przejdźmy do tylnej krawędzi. I teraz zobaczcie, od prawej strony mamy wejście zasilania.
Wyjście optyczne dźwięku, myślę, że na pewno na plus. Właśnie to złącze R J czterdzieści pięć do podłączenia sieci, wyjście H D M I. Możemy też podłączyć sobie urządzenia właśnie starszego typu za pomocą tutaj wyjścia C V B S, tego analogowego. Mamy oczywiście wejście antenowe z przelotką i wyjście na antenę Wi-Fi, którą za chwileczkę Wam pokażę, jak sobie rozpakujemy resztę naszego zestawu. Od spodu, jak widzicie, otwory wentylacyjne, nóżki, które są tutaj takie podgumowane, tak więc jak widzicie, wykonanie całkiem niezłe. Natomiast design to oczywiście już jest kwestia gustu. Jednym się będzie bardziej, drugim mniej podobał ten box. Teraz sobie przejdźmy do pozostałych elementów zestawu i zobaczmy, co znajdziemy w opakowaniu. Mamy tutaj pilota zdalnego sterowania. Pilot, jak widzicie, na pierwszy rzut oka bardzo podobny do tych pilotów, które mieliście okazję zobaczyć w moich recenzjach tunerów D V B T dwa. Natomiast oczywiście, jak pewno zauważyliście, nie jest on programowalny, czyli nie możemy sterować zarówno telewizorem, jak też tunerem za pomocą jednego pilota. U góry blok przycisków funkcyjnych, mamy tutaj szybkie wejście do E P G, do przycisku Info. Mamy też przycisk osobny do uruchomienia tutaj aplikacji do telewizji. Exit, menu, Home, regulacja dźwięku na tych dużych przyciskach, również zmiana kanałów, tak więc myślę, że powinno być ok. I też oczywiście jest tutaj już funkcja myszki, ponieważ oczywiście do obsługi Androida potrzebujemy nieco już innych funkcji niż w przypadku zwykłych tunerów D V B T dwa. Przyciski miękkie, podgumowane, dobrze się tutaj z tego pilota korzysta. Zasilany z dwóch baterii trzy razy A. Takie baterie znajdują się w zestawie, więc nie musicie o tym pamiętać. Mamy w zestawie antenę do Wi-Fi. To jest właśnie ta antena, którą musimy sobie zamontować do tego boksa oczywiście, o ile chcemy korzystać właśnie z internetu po Wi-Fi. Jeżeli podłączacie się przewodem kablowym, no to oczywiście tej anteny nie musicie tutaj zakładać. W zestawie oczywiście jest też jeszcze zasilacz i w zestawie znalazł się kabel H D M I do podłączenia boksa do telewizora. I tak naprawdę to jest cały zestaw, jeżeli chodzi o Tesla MediaBox X T sześćset pięćdziesiąt.
Ok, jak widzicie, ja sobie już podłączyłem boxa do telewizora i to jest główny panel, ta nakładka na Androida, która będzie nas witać za każdym razem. Mamy tutaj takie pięć kafelków wyciągnięte na stałe, czyli T V Center, przeglądarka plików, dostęp do aplikacji, do ustawień i do przeglądarki internetowej oraz tutaj szybkie menu, w którym, jak widzicie, znajduje się już aplikacja D T V, czyli aplikacja do obsługi naziemnej telewizji cyfrowej, z której sobie właśnie dzisiaj będziemy korzystać. Tak więc zacznijmy sobie może właśnie od tej aplikacji.
Wchodzimy do aplikacji. No i zobaczcie, nie mamy jeszcze kanałów, czy chcemy skanować kanały? Oczywiście chcemy przeskanować kanały. No i tutaj pierwsze pytanie, czy chcemy przeszukać kanały telewizji naziemnej, czy też kanały telewizji kablowej. Zostajemy przy kanałach naziemnych. Automatyczne wyszukiwanie, czy też wyszukiwanie ręczne. Jak widzicie, nie wszystkie tutaj funkcje zostały jeszcze dobrze przetłumaczone na język polski, natomiast większość jest przetłumaczonych, więc myślę, że dość czytelne to menu ekranowe. Typ kanałów wszystkie, tylko F T A, zostawmy sobie tylko F T A. Typ usługi telewizyjne, radiowe, czy też wszystkie. Ja myślę, że zostaniemy tylko przy telewizyjnych. Rozpoczynamy skanowanie. Jak widzicie, tutaj układ bardzo podobny jak w tunerach D V B T dwa, czyli po lewej stronie kanały telewizyjne, po prawej kanały radiowe. No i oczywiście tutaj pasek postępu wyszukiwania tych naszych kanałów. Tak więc ja sobie wyszukuję kanały i za chwileczkę już do Was wracam. No dobrze, kanały nam się już wyszukały. Jak widzicie, mamy tutaj listę kanałów po lewej stronie. Bardzo ładna grafika według mnie, jeżeli chodzi o tą listę kanałów. Natomiast to, co się rzuca w oczy, to fakt, że kanały niestety nie wyszukały się w kolejności L C N, tylko według multiplexów, co powoduje, że tutaj są nieco pomieszane. Oczywiście na wstępie nie mieliśmy możliwości wybrania sortowania po L C N podczas skanowania, dlatego teraz może sobie przejdźmy do menu tego odbiornika i zobaczmy, jakie on tutaj nam oferuje funkcje. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj cztery zakładki. Pierwsza to jest instalacja, więc tutaj nie będziemy wchodzić, ponieważ to już Wam pokazywałem przed chwileczką. Natomiast druga zakładka, menadżer kanałów. No i teraz zobaczcie, w tej zakładce mamy możliwość przenoszenia kanału, czyli układania własnych list. Możemy zmieniać nazwy kanałów, możemy też sortować kanały i tak dalej. Spróbujmy sobie przenieść kanał na przykład T V P jeden na pierwszą pozycję, czyli zaznaczamy opcję przenieść, zaznaczamy kanał, no i spróbujmy go teraz przenieść na pozycję pierwszą. Ok, spróbujmy teraz sobie jeszcze dwójkę przenieść w ten sam sposób do góry, czyli zaznaczamy ten kanał, przechodzimy na pozycję numer dwa, czerwony przycisk. No i teraz zobaczcie, pojawiły nam się na pierwszych dwóch pozycjach te kanały, które sobie tutaj ustawiliśmy. Pozostałe kanały zostały przesunięte o tutaj te dwie pozycje w dół w tym przypadku. No i przede wszystkim poprawnie ustawiły się nam tutaj numery kanałów, czyli jak widzicie, to układanie list kanałów działa tutaj jak najbardziej poprawnie. Co możemy sobie tutaj jeszcze zrobić? Możemy edytować listę kanałów ulubionych lub możemy usunąć wszystkie kanały z listy. Przejdźmy sobie teraz do kolejnej zakładki, czyli do E P G. No i zobaczcie, Przede wszystkim świetna grafika, bardzo dopracowane E P G, chyba jedno z najładniejszych E P G, z jakimi do tej pory miałem do czynienia. Po lewej stronie, jak widzicie, mamy listę kanałów. Po prawej stronie mamy program telewizyjny na poszczególne dni i tutaj sobie możemy oczywiście sprawdzać poszczególne pozycje programowe. siedem dni do przodu oczywiście jesteśmy w stanie sobie taki program przeglądać. Dodatkowo zobaczcie, jak łatwo możemy sobie zaprogramować nagrania za pomocą właśnie tego E P G. Wystarczy, że teraz przyciśniemy sobie tutaj przycisk OK na pilocie i klikamy zapis. W tym momencie to nagranie zostało już zaprogramowane. Teraz jeżeli sobie przejdziemy do listy zadań tym przyciskiem niebieskim, to zobaczcie, mamy zaprogramowane nagranie z kanału T V P dwa dwudziestego października o takiej godzinie ma się rozpocząć, zakończyć i to wszystko, jak widzicie, jest bardzo czytelne, bardzo proste, no i myślę, że świetnie dopracowane. Kolejna rzecz, która mi się podoba w tym E P G, to zobaczcie, mamy oczywiście po najechaniu na wybraną pozycję programową opis danego programu, który nam się tutaj przesuwa na tym pasku. Natomiast jeżeli naciśniemy przycisk info na pilocie, to ten sam opis pojawia nam się tutaj w tej tabelce i jest bardzo łatwy do e, oczywiście odczytania. Tak więc myślę, że E P G naprawdę na wysokim poziomie. I teraz sobie przejdziemy do tej ostatniej zakładki, czyli preferencje ustawienia. I tutaj mamy takie opcje jak ustawienia ogólne, ustawienia odnośnie telewizji tutaj naziemnej oraz kablowej. Jeżeli chodzi o telewizję naziemną, w tym miejscu możecie włączyć zasilanie anteny. Możemy też włączyć sortowanie po L C N. Ja sobie go teraz włączę. Następnie mamy możliwość wyświetlania napisów, no i pozostałe funkcje takie jak czas wyświetlania banerów. Tutaj mamy też wybór ścieżek językowych, ścieżek dla napisów, więc to wszystko ustawicie sobie właśnie w tej pierwszej zakładce. Następnie są też ustawienia zaawansowane, czyli możliwość wyświetlania na ekranie na przykład zegarka z czasem jakiegoś tu widżetu pogodowego, E P G, więc jeżeli byście takie funkcje chcieli sobie wyświetlać podczas tutaj nadawanych programów, to oczywiście możecie z tych funkcji sobie tutaj skorzystać. Kontrola rodzicielska, ustawienia nagrywania. No i w tej zakładce, jak widzicie, możemy sobie ustawić długość funkcji time shift od minuty do godziny, możemy taką opcję sobie tu wybrać. Jeżeli chodzi o nagrania, również od minuty do godziny, chyba że korzystamy z ustawień użytkownika, wówczas możemy ten czas sobie już ręcznie wydłużyć. Teraz przejdziemy do kolejnej funkcji, lista nagrań, czyli jeżeli coś sobie nagramy, to będziemy mogli sobie tutaj w tym miejscu przeglądać tę listę nagrań i możemy też przeglądać listę timerów, czyli nagrań zaprogramowanych na urządzeniu do automatycznego nagrywania. Ostatnia opcja, sprawdzamy sobie wersję oprogramowania. Jak widzicie, w tym momencie mamy najnowszą wersję V dwa kropka dwa kropka zero.
Ok, tyle odnośnie funkcji ustawień. Jak pamiętacie, ja sobie teraz wybrałem sortowanie po L C N, więc sobie teraz jeszcze raz wyszukam kanały i zaraz do Was wracam. No dobrze, jesteśmy teraz po drugim wyszukaniu kanałów, tym razem z włączoną funkcją L C N. No i zobaczcie, kanały są teraz ustawione w innej kolejności, natomiast nadal nie jest to ta kolejność, której byśmy oczekiwali od tutaj tego tunera, czyli nie jest to kolejność po L C N. Tak więc jak widać, tutaj zostało jeszcze trochę do poprawienia. Druga sprawa, na którą chciałem zwrócić Waszą uwagę, to fakt, że tuner posiada nieco słabszą głowicę niż w przypadku tutaj tunerów D V B T, które do tej pory testowałem. Dlatego też musiałem skorzystać z nieco mocniejszej anteny pokojowej ze wzmacniaczem. No i teraz oczywiście już jest wszystko w porządku, natomiast wspominam Wam o tym fakcie, ponieważ często też pytacie o kwestię właśnie czułości głowicy w urządzeniach. No i teraz sobie zobaczmy, jak działają kanały, przede wszystkim te nadawane w standardzie D V B T dwa, kodowane kodekiem H dwieście sześćdziesiąt pięć H E V C. No i zobaczcie, to jest na przykład jeden z takich kanałów. Jeszcze sobie może tutaj włączymy dźwięk, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. Jak widzicie, zarówno obraz, jak i dźwięk jest w porządku. Teraz sobie przejdźmy może dalej. To jest kolejny kanał, również nadawany tym kodekiem. I kolejny. Jak widzicie, na plus na pewno bardzo szybka zmiana kanałów. Te kanały zmieniają się praktycznie błyskawicznie. Teraz zobaczmy, jak to wygląda na kanałach z pozostałych multiplexów, czyli zmieniamy kanał. No jak widzicie, czas zmiany kanałów jest bardzo szybki. Tutaj zdecydowanie szybciej to działa niż w przypadku tradycyjnych tunerów D V B T dwa, więc to na pewno na plus. Jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz, a mianowicie kanał Wydarzenia dwadzieścia cztery H E V C, ponieważ o to też bardzo często pytacie.
Takim, gdzie leczy się pacjentów z koronawirusem.
No i zobaczcie. Dźwięk i obraz.
Fala już ograniczyła wykonywanych.
Wszystko jest tutaj w jak najlepszym porządku.
Się zaczyna dla całego.
Tak więc to wszystko nam tutaj na tym tunerze oczywiście będzie działało. No dobrze, to teraz sobie sprawdźmy jeszcze, jak działa przycisk info w tym tunerze. I jak widzicie, mamy informację na temat numeru kanału, co to jest za kanał. Mamy informację na temat tego, co jest obecnie nadawane, co będzie nadawane w następnej kolejności. Jest też siła oraz jakość sygnału. No i jest też pasek postępu. Natomiast jest to dokładnie to samo menu, które widzieliście w przypadku tunera Mecool. Dlatego tutaj również ten pasek jest tak słabo widoczny, więc to jest taki mały minus. Jeżeli kolejny raz naciśniemy przycisk info, będziemy mieć oczywiście opis oglądanego kanału. Mamy też informację na temat tutaj jego parametrów technicznych. Ok, co możemy sobie tutaj jeszcze szybko zrobić z pilota? Możemy sobie włączyć lub wyłączyć napisy, jeżeli oczywiście są nadawane. Możemy też sobie prosto z pilota zarządzać ścieżkami dźwiękowymi. Jak widzicie, obsługa E A C trzy bez problemu w tym tunerze działa. Teraz pozostało nam jeszcze sprawdzenie sobie, jak działa funkcja Time Shift oraz nagrywanie, dlatego tu sobie podłączę jakiegoś pendrive'a do tunera No i zaraz sobie sprawdzimy, jak to wygląda. No i teraz sprawdźmy sobie może funkcję Time Shift. Jak widzicie, możemy sobie wprowadzać tutaj czas, ponieważ ustawiliśmy tam wcześniej ustawienia użytkownika. Spróbujemy sobie ustawić coś więcej niż sześćdziesiąt minut. No i zobaczmy, czy nam się uda. Niestety, jeżeli chodzi o Time Shift, maksymalny czas to jest sześćdziesiąt minut, czyli dokładnie tak samo jak w przypadku odbiornika Mecool. Czyli zostajemy przy tych sześćdziesięciu minutach, zatrzymujemy obraz nadawany na żywo. Mamy tutaj pasek informujący nas o nagrywaniu i teraz, jeżeli sobie przyciśniemy kolejny raz przycisk play pauza, to nastąpi odtwarzanie od zatrzymanego momentu. Kolejne przyciśnięcie powoduje, że znowu nam się tutaj nagrywanie zatrzymuje i jak widzicie, możemy też cofnąć się o kilka tutaj sekund czy też minut do tyłu, jeżeli byśmy chcieli coś oglądnąć jeszcze raz. Jeżeli nie, odwieszamy, odblokowujemy, oglądamy dalej na żywo, zatrzymujemy, no i wznawiamy odtwarzanie. Jeżeli chcemy się cofnąć, oprócz tej możliwości, którą widzieliście już przed chwileczką, możemy też cofnąć się za pomocą tutaj pilota i jak widzicie, oglądamy ten materiał jeszcze raz od tego momentu, w którym pierwszy raz zatrzymaliśmy tutaj obraz. Teraz sprawdźmy sobie jeszcze funkcję nagrywania, czyli wchodzimy w ustawienia P V R. No i tutaj mamy domyślnie sto minut. Spróbujmy, czy możemy właśnie wybrać sobie jakiś tutaj dłuższy czas, na przykład tysiąc minut. I jak widzicie, w przypadku nagrywania możemy wybierać dłuższy okres czasowy niż w przypadku funkcji Time Shift. W tym momencie materiał nam się zapisuje na pendrive'ie. No i oczywiście będziemy do niego mieć dostęp bezpośrednio z tunera lub też będziemy mogli sobie go otworzyć na przykład na komputerze. Żeby zatrzymać takie nagranie, to po prostu naciskamy przycisk stop na pilocie. Poczekajmy tu może do trzydziestej sekundy, żebyśmy mogli sobie sprawdzić wielkość plików. Zatrzymujemy, OK. No i w tym momencie nagranie zostało zapisane. I teraz zobaczcie, mamy tutaj informacje na temat kanału, z którego nagrywaliśmy materiał oraz datę nagrania. Jest jeszcze pojemność, natomiast nie ma tutaj żadnej informacji na temat tytułu nagrywanego programu oraz nie mamy tutaj godziny takiego nagrania, więc jeżeli w jednym dniu nagrywacie dużo materiałów z jednego kanału, no to ciężko będzie Wam pewno odszukać odpowiedni materiał. Jeżeli chodzi o odtwarzanie, wystarczy, że wybierzemy materiał i jak widzicie, możemy bardzo szybko sobie go tutaj odtworzyć na tym tunerze. Teraz może sobie jeszcze zobaczmy, jak to wygląda w komputerze, jak te pliki są zapisywane. Tak wygląda pendrive po podłączeniu do komputera. Mamy tutaj trzy katalogi, jeden z Androida, drugi właśnie D T V Record z naszymi nagraniami i oraz katalog Lost.
Nas interesuje oczywiście katalog D T V Record, do którego są wrzucane wszystkie nasze nagrania. Natomiast nie tworzą się żadne podkatalogi, nie ma też plików z metadanymi. Mamy jeden plik do jednego nagrania z rozszerzeniem T S. Takie nagranie możemy sobie tutaj, jak widzicie, bez problemu też na komputerze odtworzyć w każdym momencie. I takie trzydziestosekundowe nagranie, zobaczcie, zajmuje nam dokładnie trzydzieści trzy megabajty, czyli minuta około sześćdziesięciu megabajtów. I jeszcze może pokażę Wam szczegóły tego pliku. Jak widzicie, jest on nagrany tutaj w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia p na tysiąc osiemdziesiąt i jeżeli chodzi o klatki, to jest pięćdziesiąt klatek na sekundę. Tak więc to są te takie najważniejsze informacje odnośnie y, nagrywanych plików. I teraz na koniec, jeżeli chodzi jeszcze o te funkcje telewizyjne, to zobaczcie, mamy też dostęp do telegazety, natomiast nie jest ona wyświetlana na pełnym ekranie, tylko w takim mniejszym oknie w środku. Czcionki poprawnie wyświetlane, natomiast tutaj to tło jest przeźroczyste, więc ta czytelność też jest nieco mniejsza. Tyle odnośnie telewizji. Teraz sobie przejdźmy już może do funkcji Androida. No dobrze, jak widzicie, na głównym ekranie mamy oczywiście te podstawowe aplikacje. Pierwsza to jest T V Center. Jest to nic innego jak aplikacja Kodi, z tym, że w wersji osiemnaście przecinek trzy, czyli nieco starszej. Dlatego też oczywiście proponuję ją odinstalować, zainstalować sobie ją w nowszej, bardziej aktualnej wersji. Natomiast tutaj oczywiście nie ma żadnych problemów z jej działaniem. Mamy tutaj wydajny procesor na pokładzie, mamy dużo pamięci RAM, więc te wszystkie aplikacje będą nam świetnie działały. Przeglądarka plików, tutaj myślę, że nie ma sensu tego pokazywać. Natomiast to, co nas może interesować, to oczywiście aplikacje, które mamy domyślnie zainstalowane już w urządzeniu, czyli przeglądarki takie jak Chrome. Mamy też dostęp do galerii, no i przede wszystkim tutaj zobaczcie, mamy aplikację Netflixa, nawet dwie zainstalowane już domyślnie na urządzeniu. Mamy też aplikację YouTube, no i co tu najważniejsze, czyli mamy sklep Play, czyli będziemy mogli sobie pobierać dowolne aplikacje bezpośrednio właśnie ze sklepu, czyli te wszystkie aplikacje, z których na co dzień korzystacie na waszych tabletach, smartfonach, też bez problemu na tym boksie możecie zainstalować. I to jest chyba największy atut, jeżeli chodzi o urządzenia właśnie wyposażone w Androida, czyli te tunery z systemem Android, ponieważ mamy nieograniczony dostęp do wszystkich tutaj dostępnych aplikacji. Jeżeli teraz chodzi o działanie aplikacji na przykład YouTube, to to zobaczmy sobie, jak ona tutaj wygląda. I jak widzicie, jest to aplikacja znana nam z innych boxów, urządzeń tutaj wyposażonych w Androida. Wybieramy materiał, odtwarzamy, tutaj nie ma z tym najmniejszych problemów.
Oczywiście możemy sobie też pomijać reklamy, jeżeli takie tutaj gdzieś nam się pojawiają. No i teraz sobie zobaczmy przede wszystkim rozdzielczości, jakie możemy wybierać. Automatyczna tysiąc osiemdziesiąt p, natomiast jak widzicie mamy też możliwość wybierania rozdzielczości cztery K. Tak więc jak widzicie nie ma z tym problemu, materiał otwierany jest w wysokich rozdzielczościach, w bardzo dobrej jakości. Tak więc to na pewno na plus. Teraz sobie może sprawdźmy jeszcze tę aplikację Netflixa. Co prawda nie mam w tym momencie konta na Netflixie, ale zobaczymy, czy aplikacja nam się otworzy. Jak widzicie, aplikacja działa. Czy będzie działała w wysokich rozdzielczościach, tego jeszcze nie wiem. Za chwileczkę sobie pobiorę aplikację, za pomocą której sobie to sprawdzimy. I Wide niestety poziom L trzy, czyli oznacza to, że niestety z Netflixa będziemy mogli oglądać materiały tylko w tych niższych rozdzielczościach, więc tutaj o tym Wam chciałem też powiedzieć. No i teraz zobaczcie, ja sobie tutaj doinstalowałem jeszcze kilka dodatkowych aplikacji V O D, takie jak H B O Go, C D A. Żadną z tych aplikacji nie było problemu, żeby się nam tutaj zainstalowała. Oczywiście do większości aplikacji będziemy musieli posiadać jakieś tutaj abonamenty, konta płatne, ale najważniejsze, że te wszystkie aplikacje bez problemu jesteście w stanie tutaj sobie zainstalować i bez problemu sobie z nich na tym urządzeniu korzystać, więc to jest chyba ten największy atut, jeżeli chodzi o właśnie urządzenia z Androidem. Jak widać, wszystko otwiera się w miarę szybko, poprawnie, więc możliwości tego urządzenia są naprawdę duże. Jeżeli jakiejś aplikacji nie byłoby w sklepie tutaj Play, chcielibyście ją doinstalować, to jeszcze mamy tutaj aplikację Aptoide T V, gdzie są jeszcze też dostępne aplikacje, których może nie być w sklepie Play. Możecie też oczywiście doinstalowywać sobie wybrane aplikacje bezpośrednio z pendrive'a, czy też jakiejś karty S D podłączonej do tego urządzenia, więc tych możliwości jest naprawdę dużo. No i może Wam jeszcze pokażę przeglądarkę internetową. Oczywiście bez problemu możecie ją tutaj sobie uruchomić, natomiast jeżeli chodzi o sterowanie, to musimy się posługiwać tutaj tym kursorem. No i jak widzicie, nie jest to już zbytnio wygodne, dlatego też proponuję Wam od razu dokupić sobie do takiego boksa jakąś klawiaturę bezprzewodową, myszkę, czy też jakieś piloty od razu wyposażone właśnie w taką klawiaturę. Kilka takich urządzeń znajdziecie też na moim kanale, więc odsyłam Was do tamtych recenzji. Natomiast jak widzicie, jeżeli chodzi o działanie, no to nie ma tutaj jakiegoś większego problemu. Możemy sobie bez problemu przeglądać wszystkie wiadomości, otwierać wszystkie materiały bezpośrednio z przeglądarki internetowej. I to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję MediaBoxa Tesla X T sześćset pięćdziesiąt. Zdaję sobie sprawę, że być może nie zdążyłem powiedzieć Wam o jakichś funkcjach, które Was akurat interesują, dlatego też piszcie w komentarzach, Oczywiście będę chciał dla Was jeszcze te funkcje sprawdzić, będę starał się odpisywać na Wasze pytania. Natomiast zróbmy sobie może teraz na koniec takie krótkie podsumowanie, powiedzmy sobie o tych mocnych i słabszych stronach odbiornika Tesla X T sześćset pięćdziesiąt. Na plus, na pewno jeżeli chodzi o budowę i wykonanie, to przede wszystkim bardzo dobre wyposażenie w złącza, dwa złącza U S B, jedno U S B trzy zero, czytnik kart microSD, oczywiście też złącze H D M I, wyjście tutaj analogowe dla starszych telewizorów, no i mamy też wyjście optyczne tutaj dźwięku, co myślę jest też dużą zaletą tego boksa. No i nie zapominajmy też o dwuzakresowym Wi-Fi i szybkim porcie LAN, porcie gigabitowym. Tak więc myślę, że pod względem wykonania nie można mieć jakichś większych zastrzeżeń. Teraz jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, tutaj również bardzo dobrze, ponieważ jak pamiętacie, mamy tutaj dobrej jakości procesor, mamy dużo pamięci RAM, wystarczającą ilość pamięci wewnętrznej. Tak więc też wydaje mi się, że możliwości tego boksa są bardzo duże. No i przede wszystkim mamy na pokładzie Androida z dostępem do sklepu Play, możliwość pobierania setek aplikacji, instalowania aplikacji też ze źródeł zewnętrznych i to na pewno są bardzo duże plusy i atuty tego boksa. Mamy oczywiście też wbudowany tuner D V B T dwa, co nas tutaj najbardziej w tym momencie interesuje. Tuner pozwalający bez problemu odbierać kanały w nowym standardzie nadawania, czyli w D V B T dwa z kodekiem H dwieście sześćdziesiąt pięć H E V C. Nie ma problemu z odbiorem dźwięku. No i umożliwia nam też odbiór kanałów w rozdzielczości cztery K, o ile takie będą w przyszłym roku też nadawane. Tak więc jak widzicie, potencjał tego urządzenia jest bardzo duży. Natomiast trzeba sobie oczywiście też powiedzieć o słabszych stronach, czyli tutaj o tej głowicy, o której Wam wspominałem, która wydaje mi się, że jest tutaj nieco słabsza niż w pozostałych tunerach D V B T marki Tesla. I tutaj na to zwracam Waszą uwagę. Drobne tam jeszcze niedopracowania odnośnie oprogramowania, czyli te układanie list kanałów, wyszukiwanie, właśnie sortowanie po L C N, to też jeszcze jest do poprawki. Natomiast oczywiście są to takie kosmetyczne sprawy, które oczywiście można rozwiązać za pomocą aktualizacji oprogramowania. Tak więc myślę, że firma Tesla bardzo szybko sobie z tym poradzi. Natomiast taki dla mnie chyba największy minus to cena tego urządzenia, ponieważ wydaje mi się, że biorąc nawet pod uwagę te bardzo dobre parametry techniczne, bardzo duży potencjał tego urządzenia, to jednak powinna ona być tutaj nieco niższa. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na temat tego boksa, jak Wam się podoba, czy jesteście takim urządzeniem zainteresowani. Ja ze swojej strony już się będę dzisiaj z Wami żegnał. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji kanału, tym bardziej, że tych recenzji boksów będzie na pewno przybywało.
No i cóż, jak zwykle proszę Was też o łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!